Ho, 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 hej, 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 tutaj Santa Harry J. Niedługo święta to czas magiczny. Spotkam z bliskimi i sentymentów. Na widok na oknem jest prześliczny i wszyscy chcą prezentów. Dzisiaj w tym wam pomożemy i mamy u siebie różne cudy. To, co najlepsze, dać zaraz chcemy i wierzymy, że się nam uda. Dla super cioci Mystic Cienie. Weź do tego jeszcze maskara. Będzie mieć teraz super spojrzenie. To bardzo prosta sprawa. Prezent dla siostry? Pomadka Moov. Pure dla subtelny, Diva dla wyrazu. Możesz mi wierzyć, zabraknie jej słów i uśmiech u niej zagości od razu. Bierz do baking ekstra gąbkę jajo. Dla matu i gładkości chwyć ryżu puder. Wiesz, że te rzecz rozweselają i pomaga make-upowi, żeby być cudem. Kosmetyki na zaczarowane święta. Wtedy pewne rzeczy nabierają znaczenia. W ten najpiękniejszy czas pamiętaj, mogę spełnić największe marzenia.